To trzeba będzie wyciąć.
O kurwa, dopiero teraz się nagrywa, ja pierdolę, to wszystko od nowa, kurwa. No tu kurwa Tyskiego, pana policjanta wóz, kurwa. Będziemy stroić troszkę, kurwa, z dołu stuka trzeba zdjąć zapłona na to, że ma być kurwa ciepło. Chociaż pierdolę, że niby osiemnaście stopni deszcz, ale chuj im w dupę.
Nie ma tam gdzieś w hotelu czy coś?
Ci napierdalają, tu ten już gotowy, kurwa, oklejony. Mój brudny chuj też będzie oklejony. Kolega kucharz, Szymkus, tu braciszek rodzony. Okleja, kurwa, żeby był ładny. Paseczek jakiś tam.
Wrzucam zdjęcia na Facebooku.
Napierdalaj. Je, kurwa. No baniaczka. Jeszcze zooma to pierdolę. Je. A tu Hondo gwałciciel, stroiciel. Spawał kolektor, to teraz sam sobie będzie spawał jakiś turbo.